Hej, hej.
To kiedy Barabara?
Wyglądasz zajebiście, przynajmniej na zdjęciach. Wiem, szykuję się do mojego pierwszego maratonu.
Hehe, fajnie, lubię dziewczyny z pasją.
Okej, to oddaj mi pieniądze za twoją kawę. Nas jest dwie.
O, proszę, nie wiem, czy podołam.
Jakbyś była owocem, to bym cię zjadł, a jakbyś była warzywem, to bym cię odwiedzał w szpitalu.
Romantyk.
Wyglądasz zajebiście, przynajmniej na zdjęciach. Wiem. Ile masz wzrostu? Czemu pytasz? Tak z ciekawości. 165. To nie problem? Serio tyle? Tak, co z tego?
Halo, mam 184, tak na serio.
Haha, sorry, robiłam herbatę.
2 dni?
2 dni na herbatę to całkiem sporo. Od dziecka uprawiam gimnastykę artystyczną, pasjonuję się żeglarstwem, w wolnych chwilach uwielbiam jeździć na rolkach, szykuję się do mojego pierwszego maratonu. A ty co lubisz robić?
Hehe, fajnie, lubię dziewczyny z pasją, a ja właśnie oglądam Daniel Magical. Niezłe dymy.
No to trzymam kciuki, haha. Dobra, formalności mamy za sobą.
To kiedy Barabara?
Bardzo delikatne przejście do konkretów.
Nie pierdolę się w tańcu, skarbie.
A ja tylko z tymi, którzy nie muszą pytać. Więc pozdrawiam. Świetna riposta. Hej, fajnie dziś było, może się jeszcze spotkamy. Było sympatycznie, ale nie zaiskrzyło między nami. Trzymaj się ciepło, pa. Nie poddał się. A może ci coś jutro ugotuję? Tak na dobry początek, jak nie zaskoczy, to dam ci spokój. Sorry, ale nie pójdę do domu kolesia, którego prawie nie znam. Poza tym jestem romantyczką. Nie ma chemii od początku, to nie będzie jej później. Okej, to oddaj mi pieniądze za twoją kawę. Nie chcę tracić pieniędzy, wydam na kogoś lepszego. To smutne, że uważasz randkę za nieudaną, jeśli nie kończy się po twojemu. Mogę przelać te 12 złotych na jakąś organizację charytatywną, albo nawet 15. Będziesz miał za autobus.
Nie będziesz decydowała, co robię z pieniędzmi. Prześlij mi na konto.
Jestem po jego stronie. Tak, mam córeczkę. To fajnie, jak to jest mieć taką mini wersję siebie? Lol, świetna sprawa. Nauczyłaś już ją jakichś sztuczek? Co? Przecież nie jest psem. Ile ma lat? 3. Jeszcze nie jest za późno. No 3 lata. Hej, hej. Co tam słychać? Co robisz? A wszystko okej, jakoś leci. Właśnie wróciłem do domu, trochę popływałem na basenie i tak sobie odpoczywam trochę. Rozumiem, no to bardzo dobrze. A co u ciebie? Jak spędzasz wieczór? A paznokcie robiłam sobie. Interesujące. Ucieszyłaś się z superlajka? Już przywykłam, ale miło, owszem. Przez pomyłkę ci dałem. Chociaż szczerze.